Cześć! Z dzisiejszego odcinka dowiesz się, ile może kosztować podróż na Teneryfę, jeśli zdecydujesz się wszystko załatwić sam na własną rękę bez pomocy biura podróży. Lot, transport z lotniska, zakwaterowanie oraz ile kosztują rzeczy na miejscu, czyli śniadania, obiady, atrakcje, lokalne wycieczki i rozrywki. A to wszystko w oparciu o nasz niedawny wyjazd na Teneryfę. Zapraszam! Porównując sobie oferty biur podróży, porównujemy hotel, długość pobytu oraz cenę. W przypadku podróży na własną rękę tych czynników jest troszkę więcej. A wśród nich pierwszym, od którego ja zawsze zaczynam, to cena lotu. Jeśli podróżujecie na własną rękę, to z pewnością już wiecie, że ceny lotów mogą być bardzo różne. Będą się różniły w zależności od linii lotniczej, od terminu, w jakim podróżujecie oraz nawet od dnia tygodnia, w którym chcecie lecieć. Film Jak szukać tanich biletów lotniczych już znajduje się na tym kanale, więc nie będę tutaj powielał tych wszystkich informacji, a zapraszam na tamten odcinek, do którego link umieszczę Wam na ekranie końcowym tego filmu. Niedługo też w sumie planuję zrobić aktualizację tamtego odcinka, dlatego zapraszam ponownie, odwiedzajcie nas, bo pewnie coś takiego się niedługo pojawi. Powiem tylko, że aby uzyskać jak najbardziej atrakcyjną cenę lotu, dobrze jest mieć elastyczne daty wyjazdu i dostosować swój wyjazd do terminu, w jakim uda się znaleźć najtańszy lot. Z biletami lotniczymi jest tak, że jak chcecie lecieć akurat w sobotę, to przeważnie wychodzi najdrożej, bo bilety najtańsze są w środku tygodnia. Także dobrze jest sobie móc dostosować ten wyjazd do cen biletów lotniczych. Kolejną rzeczą, którą trzeba załatwić jadąc gdziekolwiek na własną rękę, to transport z lotniska. To nie jest tak, że transport z lotniska trzeba sobie załatwiać już przed wyjazdem, ale wiele osób woli to zrobić, żeby mieć wszystko już załatwione z głowy na miejscu. Lotniska to nie są jakieś odizolowane miejsca, skąd jeżeli nikt was nie odbierze, to nie będziecie mieli się jak dostać. Zazwyczaj lotniska mają świetną sieć połączeń transportu publicznego i zawsze tam są jakieś taksówki. W przypadku Teneryfy macie tam dwa lotniska. Lotnisko na południu wyspy i lotnisko na północy wyspy. Jeśli będziecie lecieć gdzieś z Europy, ale nie z Hiszpanii, to najprawdopodobniej będziecie lądować na południu Teneryfy. Jeśli natomiast lecicie z Hiszpanii, tak jak nam się to ostatnio to zdarzyło, to będziecie najprawdopodobniej lądować właśnie na północy wyspy. Południe wyspy jest bardziej turystyczne i bardziej słoneczne. Na północy wyspy występuje więcej chmur i jest też więcej zieleni. Dzieje się tak, bo potężny wulkan Teide zatrzymuje chmury na północnej części wyspy, ale to nie jest odcinek o tym, także jeżeli Was więcej na ten temat interesuje, dajcie znać w komentarzach, to zrobimy jakiś odcinek na ten temat. Zatem jeśli zatrzymujesz się na południowej części wyspy i lądowałeś też na południowym lotnisku, to do miejscowości Los Cristianos masz jakieś piętnaście minut taksówką i będzie ona kosztowała około dwadzieścia, może dwadzieścia pięć euro. Można też pojechać autobusem. Bilet do Los Cristianos kosztuje trzy euro dwadzieścia centów. Link do rozkładu jazdy oraz do cen biletów znajdziecie na dole w opisie tego filmu.
Ja będę przykłady tutaj podawał właśnie na Los Cristianos, bo tam się ostatnio zatrzymywaliśmy, ale oczywiście jeśli zatrzymujecie się w innej części wyspy, to wszystkie rozkłady, bilety można sobie znaleźć na tej stronie internetowej, którą Wam podlinkuję. Punkt kolejny to zakwaterowanie na Teneryfie. Wybór hoteli i apartamentów na Teneryfie jest ogromny, także żeby coś wybrać, polecam takie strony jak hotels kropka com albo booking kropka com. Fajnie też w sumie można szukać hoteli na Google Maps. My podczas naszego ostatniego wyjazdu zatrzymaliśmy się właśnie w Los Cristianos w Paloma Beach Apartments. Za cały apartament dla nas dwójki zapłaciliśmy trzysta jeden euro pięćdziesiąt centów za pięć nocy, czyli sześć dni można powiedzieć. Oczywiście na Teneryfie można znaleźć też tańsze zakwaterowanie, ale też dużo droższe. Wszystko zależy od tego, jakiego standardu w jakiej części wyspy szukacie. No i jaki macie budżet oczywiście. U nas padło na Paloma Beach Apartments i w sumie nie żałujemy. Bardzo fajne zakwaterowanie, było czysto, bardzo mili pracownicy, obsługa w barze. Z apartamentu mieliśmy tylko krótki spacer do promenady albo na plażę. Z balkonu mieliśmy piękny widok na ocean, co prawda nie był to bezpośrednio hotel przy oceanie, ale ocean było widać. Los Cristianos to w sumie takie miejsce, w którym znajdziecie restauracje, bary, ale też spokój i ciszę. Ale wystarczy piętnastominutowy spacer, aby dostać się do Playa de las Americas. To tam właśnie odbywa się największa część nocnego życia na Teneryfie. Mam taką prośbę, dajcie znać w komentarzu, czy wolicie w waszych podróżach zatrzymywać się w hotelach, w apartamentach, a może hostelach, czy po prostu szukacie pokoju do wynajęcia, jeśli jest to wersja bardziej budżetowa. Jestem bardzo ciekaw, w jaki sposób lubicie podróżować, bo podczas naszego następnego wyjazdu postaramy się być może nagrać więcej właśnie takich miejsc. A zanim przejdziemy do cen na wyspie, to jeśli informacje przedstawione w tym filmie do tej pory okazały się już przydatne dla Ciebie, to nie zapomnij nam zostawić łapki w górę pod tym filmem. Dla nas te łapki znaczą naprawdę bardzo dużo. Kolejnym punktem jest wyżywienie na Teneryfie. Jedzenie na Teneryfie myślę, że mogę powiedzieć, że nie jest drogie. Zwłaszcza jeśli się przyjechało prosto z Wenecji, tak jak my to zrobiliśmy ostatnim razem. A propos, jeśli byście byli zainteresowani naszą podróżą do Wenecji, a później z Wenecji na Teneryfę, to na ekranie końcowym umieszczę dla Was link do tej właśnie serii. Także Teneryfa wypada sporo taniej w porównaniu z Wenecją, ale też będzie taniej niż w wielu innych europejskich destynacjach. Wyspa znajduje się poza europejską strefą V A T, czyli zakupy można tam robić bez podatku V A T i nie chodzi tylko o jedzenie. Jeśli chcecie sobie kupić jakąś elektronikę, to tam też będzie taniej. Także jest inna akcyza na papierosy, na alkohol, na paliwo, więc te rzeczy też będą tańsze. Zatem jedzenie też można trafić dosyć tanio na Teneryfie, ale to oczywiście będzie zależało od tego, jaką restaurację wybierzecie. Ale można zjeść naprawdę tanio. My za angielskie śniadanie w jednym z barów na promenadzie, czyli nie trzeba wcale uciekać gdzieś z dala od turystycznych miejsc, zapłaciliśmy siedem euro dziewięćdziesiąt pięć centów za dwa śniadania angielskie i dwa espresso. A podejrzewam, że jakby poszukać dobrze, to znajdzie się jeszcze taniej. W wielu barach, nawet przy samej promenadzie, przy samej plaży, można znaleźć duże piwo za dziewięćdziesiąt pięć centów. Zatem miłośnicy tego trunku na pewno będą zadowoleni.
Jeśli wolicie bardziej drinki lub inne napoje mocniejsze, to ceny już są nieco wyższe i nie będziecie raczej aż tak zachwyceni jak miłośnicy piwa. Obiad tak przeważnie będzie kosztował gdzieś pomiędzy osiem a dwanaście euro. Myślę, że powinniście się zmieścić w tych cenach. Oczywiście można znaleźć o wiele drożej, też znajdzie się coś tańszego. Nasi znajomi, kiedy byliśmy tam cztery lata temu, znaleźli jakąś restaurację chińską, gdzie można było naprawdę tanio się najeść do pełna. Także tutaj też wiele będzie zależało od tego, jaki budżet macie i jak chcecie jeść. Ale moim zdaniem da się zjeść taniej niż nawet nad polskim morzem. Nie wiem, czy nawet tutaj słowo dobrze pasuje, bo z tego, co ostatnio słyszałem, co się dzieje, to my na przykład znaleźliśmy bardzo fajną indyjską restaurację niedaleko naszego apartamentu. Nie była ona co prawda jakaś super tania, powiem, że tak, ceny były raczej średnie jak na Teneryfę, ale jedzenie było naprawdę pyszne. Ok, kolejnym punktem będą atrakcje na Teneryfie. Teneryfa ma naprawdę dużo atrakcji i będzie z czego wybierać i co robić. Na samym południu wyspy, na przykład z Costa Adeje czy z Los Cristianos, można popłynąć na obserwację delfinów i wielorybów. Bardzo fajna wycieczka i jeśli popłyniecie takim dużym statkiem na dwugodzinny rejs, to będzie to Was kosztowało około dwadzieścia do dwudziestu pięciu euro za osobę. Jeśli wybierzecie mniejszą łódkę, to my płaciliśmy trzydzieści pięć euro za osobę, ale rejs trwał trzy cztery godziny i była jakaś przekąska i napój jeszcze wliczony w cenę. Ja osobiście będę Wam polecał rejs mniejszą łódką i nie chodzi tutaj wcale o długość rejsu, bo na tej większej też można wykupić dłuższy rejs. Chodzi o to, że do tych małych łódek wieloryby podpływały praktycznie na odległość półtora metra. Z tych dużych statków najbliżej, z jakiej odległości miałem okazję widzieć takiego wieloryba, to było z dwadzieścia trzydzieści metrów. Dlatego z tego i wyłącznie względu polecałbym Wam jednak małą łódkę. Osoby, które lubią parki wodne, zdecydowanie muszą zobaczyć Siam Park. Jest to park wodny, który przez ileś lat z rzędu był okrzykiwany najlepszym parkiem wodnym na świecie. Także jest naprawdę rewelacyjny, dzieci będą zachwycone, a i dorośli będą mieli ubaw po pachy. Więcej informacji na temat Siam Parku oraz innych atrakcji na Teneryfie znajdziecie w naszym filmie o naszych ulubionych atrakcjach Teneryfy. Link do niego dam Wam na ekranie końcowym tego filmu i na dole w opisie. Cena biletu do Siam Parku to trzydzieści osiem euro dla osoby dorosłej i dwadzieścia sześć euro, o ile dobrze pamiętam, dla dziecka. Ceny, które Wam podaję, są to ceny online, bo jeśli dobrze pamiętam, to my kupiliśmy bilety na miejscu i płaciliśmy czterdzieści pięć euro za osobę dorosłą, także lepiej zamówić sobie bilety online. Kolejną świetną wycieczką na Teneryfie jest wulkan Teide. Na sam szczyt wulkanu można wjechać kolejką linową. Cena takiego wjazdu i zjazdu z powrotem to trzydzieści siedem euro za osobę, więc nie jest jakoś super tanio, ale naprawdę jest warto, widoki są piękne. Podczas wietrznych dni kolejka jest zamknięta, ale i tak warto wjechać na górę chociaż na dwa tysiące dwieście metrów, bo jest to wysokość, na jaką mniej więcej można wjechać samochodem. Już tam będą zapierające dech w piersiach widoki, także warto, nawet jeśli nie chcecie przeznaczyć trzydziestu siedmiu euro, żeby wjechać na sam szczyt. Znajdziecie tam w niektórych miejscach całe połacie czerwonych polawowych kamieni bez śladu jakiejkolwiek roślinności.
Wygląda to jak powierzchnia Marsa. Ok, to było kilka takich przykładowych atrakcji i ich cen na Teneryfie, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać po przyjeździe na Teneryfę. Jeśli szukacie więcej informacji na temat różnych atrakcji, to tak jak mówiłem, link umieszczę Wam na końcu tego filmu. Więc podsumujmy sobie finansowo. Lot można wykupić już nawet za około sto euro, ale żeby wziąć ze sobą dodatkowy bagaż, trzeba będzie coś dopłacić, bo podejrzewam, że większość ludzi nie zabierze się tylko w plecak podręczny. Zakwaterowanie mieliśmy w apartamencie, który Wam pokazałem, za trzysta euro za pięć nocy, także zakładając, że lecimy na dziesięć nocy, zapłacilibyśmy sześćset euro. Transport z lotniska, jeśli wybierzecie taksówkę, no to około dwadzieścia do dwudziestu pięciu euro, ale tutaj wyliczymy sobie transport autobusem, bo gdybyście pojechali z biurem podróży, to też byście jechali autobusem. Także policzymy trzy dwadzieścia za osobę w jedną stronę, zakładając, że jedziemy w dwie osoby, sześć czterdzieści w dwie strony, dwanaście osiemdziesiąt. Wyżywienie to oczywiście zależy, kto ile chce wydać, czy chce jeść w restauracjach, czy samemu gotować, także tutaj zostawię to każdemu do oceny. My jedząc w restauracjach dziennie mieściliśmy się spokojnie w pięćdziesiąt euro. Czasami można trafić świetne oferty z biur podróży. Jeśli takie traficie, to polecamy jak najbardziej lecieć z biurem podróży. Zwłaszcza osobom, które nie lubią wszystkiego organizować same. Także to jest tak, że my lubimy akurat podróżować na własną rękę, ale nie mamy nic przeciwko biurom podróży. Jeśli trafia się świetna okazja, świetny wyjazd, chętnie też pojedziemy. Jeśli szukasz informacji, jak zorganizować taką wycieczkę na Teneryfę od początku do końca, to tutaj w tym filmie pokazujemy, jak to wszystko zorganizować. Tutaj znajdziesz najciekawsze atrakcje naszym zdaniem, jakie trzeba zobaczyć na Teneryfie. A jeśli interesuje Cię nasz tegoroczny wylot do Wenecji, a później na Teneryfę, to znajdziesz link tutaj. Nie zapomnij też zostawić łapki w górę, to dla nas bardzo dużo znaczy. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku już za tydzień. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!